Sponsorem programu jest Grupa Aforti, dostawca usług finansowych dla małych i średnich przedsiębiorstw.
Tworzymy, to się okazuje, że tych dyscyplin sportowych jest bardzo, bardzo dużo. Wszystkim mówimy dzień dobry. Witamy się rączkami, witamy się rączkami. Konie, cześć konie. A trzeci siedzą same grubasy. Siedzą i jedzą kiełbasy.
Ile macie lat? Każdy z Was na pewno będzie miał, ma jakąś pasję. Niektórzy być może pójdą w kierunku, tak jak ja, motocykli. W niedzielę mamy zawody ligowe w Tarnowie. Osobiście mam syna w wieku 13 lat, którego próbowałem zniechęcić do żużla. Tak, Mateusza. Jego pierwszym prezentem na gwiazdkę do Gwiazdora lista było to, żeby rodzice zgodzili się na jazdę na żużlu. Jak w różnych domach są inne dyscypliny na pewno sportu, no to wynosi się to z tego domu i człowiek z automatu się tym zaraża. Ja zaraziłem się żużlem od brata. Żużel to jest trzeba być bardzo wysportowanym. Tak, motocykl żużlowy nie ma hamulców. Tak naprawdę nie ma możliwości na tym motocyklu hamowania. Ja lubię czytać i nie ukrywam, że chciałbym mieć taką w swoich zbiorach, bo książek z tematyką żużlową jest, żeby powiedzieć, że wcale.
Jest bardzo mało, to się zgadza.
Jak już to są tylko i wyłącznie jakieś tam historyczne takie, które opowiadają tylko i wyłącznie o historii.
Dokładnie. Także autor się
Żużel. Już zeszły dziewczyny, zawyły maszyny jak czart. Ruszże się sznurze ku górze i start. Wrzask, burza i wrzenie na torze. Żbik żywo, żak dobrze, żuk gorzej. Wtem żur na żyletkę przy kredzie. Kto żwawiej wirażem przejedzie? Żuk w żółtym przy brzegu przemyka, na żaka szarżuje i żbika. Wie dobrze, że służy mu prosta. Żbik został, żur został, żak został. A potem reszta owali, a potem worek medali, a potem chwała i sława, a potem świetna zabawa. Cóż, żużel mi w żyłach się żarzy, żuk rzeknie z uśmiechem na twarzy, gdy wywiad z nim zrobią za metą, bo żuk jest żużlowcem, poetą. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Do widzenia.